Monika Domańska, Magdalena Kucharz, Adam Krawczyk, Jarosław Buć, Arkadiusz Wójcik. Oni nam się dzisiaj będą prezentować i nie tylko, bo jak głosi stare już chyba powiedzenie, że my kobieta słaba, my kobiety słaba płeć, to chcemy Państwu teraz udowodnić, że nie do końca tak jest, bo może jesteśmy słabe fizycznie, ale za to psychicznie doskonale się nadajemy, prawda, na to, żeby na przykład zapisać się na kurs samoobrony.
E, tak jak najbardziej. E, może się jeszcze raz przedstawię. Buć Jarosław, e, Międzynarodowa Szkoła Wing Tsun Kung Fu, drugi stopień mistrzowski Międzynarodowego Stowarzyszenia. E, jak najbardziej. E, sztuka walki e, tak naprawdę, e, tak naprawdę jest stworzona dla każdego. E, najważniejsze jest pewność siebie, cierpliwość i systematyka. E, między innymi Wing Tsun Kung Fu został stworzony przez kobietę, e, jak się okazuje. I tutaj kobieta, wykorzystując swoją miękką energię, tak zwaną miękką rękę, jest w stanie się obronić przed wyższym i silniejszym przeciwnikiem.
Czyli mamy jakieś przymioty, które sprawiają, że jednak damy radę. Jak teraz patrzę na przykład na Magdę, co, co zrobiła o, z większym od siebie i, i, i cięższym mężczyzną. O, proszę bardzo.
Tak jak najbardziej, ponieważ tak naprawdę kobiety w tym, w tym systemie są naturalnie przystosowane, a więc nie używają siły. Siły, mówię o sile fizycznej, typowo, typowo budowania siły fizycznej na siłowni, dlatego są w stanie zwiększyć bardziej czucie niż, niż polegać na refleksie oka, gdzie mhm, tak,
Mhm, mhm, mhm. Czyli Jarek, poczekaj, nawet drobna i nie za mocno wysportowana kobieta jest w stanie powalić na y, łopatki silnego faceta?
a jak najbardziej tak.
I wystarczy refleks, no oczywiście kurs samoobrony i co jeszcze?
Tak mówiłem, cierpliwość, to jest bardzo ważne i wiara, wiara, wiara w siebie, w swoje możliwości.
Mhm.
To są te dwa główne e, czynniki, które wpływają na skuteczność, e, na skuteczność, kiedy znajdzie się kobieta właśnie w ciężkiej sytuacji.
Czyli trzeba tam dać tylko wiedzę i narzędzia, tak naprawdę.
Oczywiście.
Słuchaj, no dobrze, wiemy już, że kurs samoobrony to dobry pomysł, to teraz powiedz, jak długo on trwa i jak on wygląda w praktyce. Czego się uczymy? Chodzi mi też o taką psychologiczną stronę, bo wiesz, ja mogę się przestraszyć na ulicy i po prostu ucieknę. I nawet jak gdybym, nie wiem, jak wiedziała, jak sobie poradzić, to strach mnie sparaliżuje.
W naszych szkołach na pewno nauczamy nie jak, nie jak, nie jak doprowadzać do, do, do konfliktu, wręcz przeciwnie, jak uniknąć walki.
Moniko, czy ja cię mogę na chwilę poprosić do nas? Nie żeby mi było jakoś bardzo szkoda tego pana, którego tak obijasz, ale chciałabym tak y, o, do źródła troszeczkę zapytać cię, co się takiego stało, że się zdecydowałaś e, na kurs samoobrony, no i w ogóle na, na, na taki styl życia, bo podejrzewam, że zaraz mi powiecie, że to jest w ogóle styl życia przede wszystkim. I przy okazji powiedzcie mi jeszcze, czy samoobrona to jest jakiś konkretny typ y, walk? Wiem, że jesteś zasapana.
Muszę trochę odsapnąć. Znaczy powiem tak, ogólnie ta samoobrona, którą prezentujemy, jest to dokładnie Kung Fu Wing Tsun.
Mhm.
Jest to, jest to międzynarodowe stowarzyszenie. No i tutaj akurat pokazujemy takie techniki, które z powodzeniem może wykonać kobieta. Nawet niespecjalnie, prawda, rosłych rozmiarów. Więc jak najbardziej są to techniki miękkie, gdzie wykorzystujemy siłę ze ścięgien. Więc yy, broń Boże, nie polecamy tutaj jakichś, prawda, wyjątkowo siłowych ćwiczeń, bo to nie na tym to polega. Po prostu wykorzystujemy miękką energię.
Jak długo ćwiczysz? Jak długo jesteś już tutaj w tym klimacie?
Yy, ja ćwiczę trzy i pół roku. Obecnie mam dziesiąty stopień uczniowski.
Trzy i pół roku. Dziesiąty, czyli tak. Panom spotkania z Moniką w parku nie polecamy. <laughs> Nie ma, nie ma co za nią iść, naprawdę. <laughs> Zapamiętajcie tę twarz. Pokażecie to główne ćwiczenie, takie, o którym Jarek, ty, ty, ty wspomniałeś?
Tak, jak najbardziej.
No to pokażcie, zapraszam.
Może, może powiem jeszcze kilka słów.
Dobra.
Może jeszcze powiem kilka słów na, te, na temat ćwiczenia. Nazywa się Chisao, tak zwane lepkie ręce. E, lepkie ręce, za chwilę, za chwilę pokażę.
Aha.
Nie opieramy się na wzroku, tylko głównie na czuciu. Wzrok jest wolniejszy, czucie jest troszeczkę szybsze. Czyli tak jak w życiu.
No dobra. No, sercem, a nie...
Czujemy sercem.
Dobra, no to proszę, do dzieła. Ty sam? To zobaczymy. Lepkie ręce. Cokolwiek to znaczy. <laughs> No mam nadzieję, że waszemu koledze się nic nie stało. Nie stało, cieszymy się bardzo. Czyli jak